Kto robi śmieszne miny?
Tata, zrób nam zdjęcie.
Robię wam cały czas. A gdzie piłka jest? No co, gramy w piłę?
Tak! Ale przyniesie.
No to trzeba przynieść piłkę. Proszę?
Ale zdjęcie, tata.
Dużo już zrobiłem zdjęć, a teraz też robię. Lenia wyjmuje piłkę spod krzaczka, widzisz? Udało się? O, nieźle. Co macie?
Jaki?
Pokaż, ale piękne.
Ale ten jeszcze nie urósł. O!
Pokaż.
<laughs> Mucha za mną
Nie.
na nowku jest.
Nie ma na nosku żadnej muchy. Pokaż, jaki kwiatuszek masz, ale piękny. Lenia jeszcze zbiera, tak? Taki masz kwiatuszek, bardzo ładny.
Mm. Ten jakiś tata, zobacz.
O, bo już nie ma płatków, wiesz?
Tego zerwę.
Zerwij tego.
Tata, mucha lata.
Ja już poleciała sobie. Muszka ci nic nie zrobi, córuś.
Tata, popatrz.
Aha.
Mucha była na moi, na moim rękawu i poleciała.
Pewnie, że sobie poleciała. Muszka nic nie zrobi.
Tata, zobacz.
Nie ma nigdzie muchy. Patrzę już tu wszędzie. Nigdzie, córuś, nie ma muchy.
U, ma na głowie kwiatek. <laughs> Tata, czy możesz mi zerwać te kwiatuszki?
A czemu sama nie zerwiesz?
Bo nie chce mi się.
Nie leniwa jesteś, a tak pięknie zbierałaś te kwiatuszki.
Tata, tam była mrów, mrówka.
Co? Co tam jest? Ojej, tu i przestraszyłaś się mrówki?
Tak.
A już sobie poszła chyba. Te pozbieramy.
Nie, na kwiatku tata był.
No to zobaczmy na tym kwiatuszku. Jest tu jakaś mrówka? Nie ma. Zobaczmy na drugim kwiatuszku.
Na tamtych sobie.
Zobaczmy na tym.
Nie.
Też nie widać. No to trzymaj go. Borysek, trzymasz? Chcesz kwiatuszka? Tu nie ma mrówki.
Nie. Ale sprawdzimy tamty kwiatuszek.
No trzeba popatrzeć na wszystkie.
Hmm. Ja widzę cały dzień mrówkę.
Cały dzień widzisz mrówkę. O rany.
Uuu, widzisz, tata?
Okaż.
Chodziła tutaj. Chodziła tutaj.
Chyba jej tam nie ma. Ale mróweczka też ci nic nie zrobi. Przecież mróweczki są takie malutkie, dopóki się ich nie rusza.
Tata, zobacz, pół kwiatka.
Aha, widzę, fajne.
Tata, tata, popatrz, ja już umiem zrobić kwiatkiem.
Aha. Umiesz nim kręcić, tak? O rany. Tata dzwoni do mamy, muszę wyłączyć.
Tata dzwoni do mamy.
Tak, nacisnęło się coś tam tacie i dzwoniło się do mamy.
Dziadek Paweł ma taki, taki ogród, że, że nie wie, gdzie to kosić.
No, duży ma ogród, prawda?
I, i nie widzi, gdzie jest jego kosiarka.
Tak, pewnie ma schowaną w garażu.
Albo a w bagażniku.
Piłką.
To z piłką?
Pokopiemy sobie zaraz piłkę.
Tata, popatrz na ten kwiatek.
Bardzo ładne są te kwiatki.
Może tak zrobimy, że wszyscy staniemy w piłce i powiem, kto dookoła
Jak? Dookoła.
Może piłki.
piłki, peciczek, czerwony stoliczek, na kogo wypadnie, tego będzie.
Staniemy dookoła piłki. Ej.
Dobra, dobra.
Dobrze? Dobrze? Tak.
Jak to było? Entliczek, pętliczek,
Peciczek, czerwony
Czerwony stolik.
stoliczek.
stoliczek, na kogo wypadnie, będzie.
Um,
Aha.
Na niego będzie.
Na kogo wypadnie, na tego bęc.
Ja powiem do pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek.
A może tata powie peticzek, peticzek, czerwony stolik, na kogo wypadnie bez.
Tak zrobimy. To ładnie proszę pomachać jeszcze do tutaj do, do kamery, zrobić papa i kończymy nagranie. I gramy w piłkę wętliczek, pętliczek.
Pa, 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 pa.
Papa. Uśmiech jeszcze na koniec, tak? Ślicznie. I Borysek jeszcze uśmiech, tak? Ślicznie. No to pa.
Pa.
Pa.